Pozostańmy jeszcze w tematyce Silent Switchy przez chwilę, ponieważ mam Wam do pokazania jeszcze jedne ciekawe ciche przełączniki. W ostatnim filmie pokazałem Wam dwie nowe propozycje od Akko. Liniowe Fairy oraz Tactile Penguin. A że ostatnio Switche Silent cieszą się sporą popularnością, to przetestowałem jeszcze jedną pozycję, Outemu Silent Cream Yellow. Nowe przełączniki od Outemu naprawdę robią robotę i już wcześniej pokazywałem Wam na kanale tanie i przyjemne switche Tactile Outemu Maple Leaf. Tym razem mamy wariant cichy i powiem, że są to jak dla mnie najfajniejsze switche Silent, które miałem okazję testować. Sponsorem tego filmu jest P C B Way. P C B Way to producent płytek drukowanych P C B online. Jeśli zawsze marzyliście o stworzeniu swojego projektu klawiatury, albo może potrzebujecie wymienić niedziałający P C B w swojej klawiaturze i macie plik z projektem, możecie to szybko zrealizować z P C B Way. Czy to proste, jednowarstwowe, czy bardziej skomplikowane wielowarstwowe P C B, wraz z P C B Way możecie stworzyć praktycznie dowolny projekt dostosowany do Waszych potrzeb. Ale P C B to nie wszystko. Może chcielibyście wyciąć własną, niestandardową obudowę do klawiatury? Dzięki usługom C N C i druku trzy D również jest to możliwe. Dodatkowo mogą dla Was to wszystko na miejscu złożyć i przetestować. A wszystko to w konkurencyjnych cenach. Nie odkładajcie swoich projektów na później. Zrealizujcie je z P C B Way na p c b way kropka com. Switche te możemy dorwać z AliExpress i to w fajnej cenie. W okolicy złotówki za sztukę i to bez żadnych kuponów. Tak więc już sama cena zachęca do zakupu. Housing jest z nylonu, a stem z P O M. Jak już wspomniałem wcześniej, są to switche Tactile, sześćdziesiąt pięć gramów bottom out, pełny dystans trzy przecinek trzy milimetra, aktywacja na wysokości dwóch milimetrów przy pięćdziesięciu gramach siły nacisku. Chodzą one gładko i przyjemnie. Są fabrycznie smarowane i muszę przyznać, że jest to zrobione dużo lepiej niż w ostatnich switchach Akko, które miałem u siebie. Za wyciszenie klasycznie odpowiadają tu małe kawałki silikonu na prowadnicach stema, które absorbują znaczną część siły przy wciskaniu, jak i odbijaniu switcha, co skutecznie tłumi dźwięki uderzenia trzpienia o obudowę. Posłuchajcie, jak one brzmią w klawiaturze.
Jeśli chodzi o switche Silent, to ja zdecydowanie wolę tactile od liniowych. Jeśli nie mam dźwięku przy wciskaniu, to przynajmniej zostaje mi feedback w postaci bumpa na przełączniku, który akurat w Outemu Silent Cream Yellow jest bardzo satysfakcjonujący. Nie przeszkadza nawet ten miękki bottom out charakterystyczny dla Silent Switchy z racji kawałków silikonu na stemie. A co wy sądzicie o switchach Silent? Dajcie znać w komentarzu. A może macie na oko jakieś inne switche Outemu, które chcielibyście, żebym sprawdził? A przy okazji, skoro dotrwaliście do końca filmu, to równie dobrze możecie zostawić lajka oraz subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.